Kiedy człowiek jest na granicy przeżycia, to budzi się w nim wilk albo brat. Kiedy już nic nie pozostaje, jest jeszcze wiara. Ona ratuje od utraty człowieczeństwa, mówi we wstrząsającym wywiadzie grecko-katolicki ksiądz Rościsław z Mariupola. Ten człowiek prosto z piekła wojny śle nam przekaz, że wiara ratuje. Ratuje od utraty człowieczeństwa. My, ludzie wiary, wiemy, że na naszej życiowej drodze nieustannie nam towarzyszy przewodnik, Chrystus Pan, który zmartwychwstał i więcej już nie umrze. Dlatego w sytuacji tragedii, gdy ktoś pogrąża się w rozpaczy, należy powtarzać: nie płacz, tylko wierz. Wiara jest jak szalupa ratunkowa na rozszalałym morzu, jest aktem odwagi wśród przeciwieństw. Wymaga jednak dwóch warunków: jej wyznawania i ufności. Potrzebujemy wciąż siły i odwagi do wyznawania wiary, która potrafi nas uratować z najgorszej opresji. Musimy zawierzyć Bogu, by w sytuacji ekstremalnej, gdy nadejdzie czas próby, okazać się bratem, a nie wilkiem, by ratować nasze człowieczeństwo.
Przed nami piękny maryjny maj, a więc i uroczystość Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski. Nasz naród jest nierozerwalnie związany z tą, do której zwracamy się i Matko, i Królowo. O chrześcijańskiej tożsamości Polski, w której szczególne miejsce zajmuje Maryja, przeczytamy w tekście pod tytułem Królowa Świata i nasza. Słusznie chlubimy się w Polsce tym, że nasza wiara i jej przeżywanie są naznaczone głębokim odniesieniem do Maryi. Warto więc zapoznać się z tym, jak rozwijał się kult maryjny i jaki jest wkład polskich katolików w duchowość maryjną. Szczegóły w artykule Nasza pobożność. Nie bójmy się Biblii to nie tylko tytuł kolejnego artykułu, ale również konkretna zachęta, która musi wybrzmieć z racji Narodowego Dnia Czytania Pisma Świętego obchodzonego pierwszego maja w Niedzielę Biblijną, rozpoczynającego ogólnopolski Tydzień Biblijny. Zachęcamy, aby czytanie Pisma Świętego było nie tylko intelektualną przygodą, ale modlitwą i medytacją. A jak w świat Biblii i codzienną modlitwę Słowem Bożym wprowadzić dzieci? Świadectwem modlitwy ze swoimi pociechami dzielą się autorzy Drogi do Jezusa, czyli codziennych wideokomentarzy do Ewangelii.
Uczniowie napisali do kombatantów listy oraz kartki z życzeniami, które trafiły do naszych bohaterów wraz z paczkami wielkanocnymi. Spotkania z obdarowanymi są okazją do tego, by osobiście podziękować im za patriotyczną postawę, męstwo i poświęcenie dla ojczyzny. Na naszych łamach piszemy o kolejnej paczce dla kombatanta, akcji zorganizowanej przez Fundację P G N I G imienia Ignacego Łukasiewicza. W najnowszej niedzieli piszemy również o projekcie ustawy, który złożyła grupa konserwatywnych posłów Prawa i Sprawiedliwości. Ma on między innymi poprawić finansowanie szkół katolickich. Szlachcic, powstaniec listopadowy, prawnik z tytułem doktora, poliglota, finansista, językoznawca, a przede wszystkim wynalazca. Był samotnikiem, który całe życie poświęcił nauce i pracy. O Janie Józefie Baranowskim przeczytamy w tekście Od semafora do słownika. Niewiele brakowało, żeby polska flaga miała barwy biało-granatowo-czerwone, tak jak obecna rosyjska. Warto więc zapoznać się z historią jej powstania, a pomoże w tym lektura artykułu Nasza biało-czerwona. W niedzieli, jak zawsze, znajdą Państwo przegląd najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia w Kościele. Tradycyjnie zamieszczamy również porady dietetyczne, zdrowotne oraz językowe. Ponadto do tego numeru dołączamy dodatek tematyczny Uwierz w cuda, w którym piszemy, jak modlitwa ocaliła włoską zakonnicę. Przedstawiamy nieznane cuda Ojca Pio i opowiadamy historię błogosławionej Aleksandriny da Costy, która weszła w świat mistyki przez bramę Męki Pańskiej. W rozmowie z teologiem rozwiewamy natomiast mity dotyczące stygmatów. Niedziela jest z Państwem od dziewięćdziesięciu sześciu lat i będzie również w kolejnym tygodniu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.